Szybki poradnik, jak naprawić komentatora w FIFA dwadzieścia trzy em, na Steamie. Y, Ostatnio właśnie nie działał komentator w FIFA dwadzieścia trzy i jest poradnik, jak, jak go naprawić. No to tak, y, mi tu już wszystko działa, ale w skrócie to tak. Wchodzimy, ja- jak jest nieodpalona FIFA, właściwości, później e, wchodzimy w język i później tutaj zmieniamy z polskiego, pewnie, pewnie polski będziecie tu mieć, to zmieniacie, zmieniacie na angielski i, y, i wtedy się, i wtedy wychodzicie stąd i się zaczyna pobierać. Jak się pobierze e, aktualizacja, wtedy wchodzicie do tej FIFA i, e, i wejdziecie, sprawdzicie w ustawieniach, że tam powinna być flaga angielska, angielski, wtedy angielski komentator się załączy. To wtedy wychodzicie z tej FIFA, wchodzicie znowu do języka, y, zmieniacie na polski, jeśli chcecie polski, to na polski. Wychodzicie, pobiera się znowu aktualizacja, chyba z giga pamięci i, i wtedy jak się pobierze, wchodzicie, sprawdzacie w ustawieniach tam gry i komentator, i powinna być Polska i komentator normal-, normalnie działał. Y, Więc, więc to, to wszystko. Y, Jak ktoś, dajcie to, to pytania w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć.